Dzień dobry Państwu, pilne. Szanowni Państwo, rzeczywiście niezwykle bulwersującym jest to, że A B W praktycznie nic nie robi w sprawie tej aplikacji Mateckiego. Jest bardzo dużo zawiadomień o tym, że poprzez działanie tej aplikacji było uniemożliwienie głosowania. No, wychodzą, wychodzą różni ludzie, wychodzi pani sędzia Manowska i pani sędzia Manowska mówi o jakichś giertychówkach, o jakichś protestach, o jakichś rzeczach nieistotnych. Nie rozumiem, dlaczego to absolutnie nie jest badane. Po to, żeby A B W zareagowało na tę aplikację Mateckiego, potrzebne było zawiadomienie mecenasa Giertycha. Jest coś absolutnie bulwersującego. Ja teraz Państwu, teraz Państwu pierwszy.
Głosów w tegorocznych wyborach prezydenckiich.
Posłuchajcie. Posłuchajcie.
Czyli w skrócie opowiem Wam bardzo przykrą historię dnia dzisiejszego. Jak to się stało, że weszłam do lokalu numer sześćset sześćdziesiąt trzy w Warszawie i wyszłam głosu nie oddając. Były to moje pierwsze wybory poza moim miejscem stałego zamieszkania. Od jakiegoś czasu jestem już w Warszawie i wiedziałam, że będę stąd dzisiaj chciała głosować. Także załatwiłam sobie zaświadczenie o prawie do głosowania. Pracuję jako stewardesa, miałam lot na godzinę czternastą trzydzieści pięć, więc postanowiłam tuż przed pójściem do pracy, w zasadzie za jedną drogą, załatwić sobie oddanie głosu w wyborach i dojazd do pracy. Tak jak pomyślałam, tak zrobiłam. Wyszłam z domu z dużym zapasem czasowym, bo miałam przymiarkę na to, że mogą być kolejki. I tak też było, kolejka na ponad pół godziny czekania, ale mówię, okej, zdążę. Zdążę, spokojnie zdążę. W końcu przyszła moja kolej. Członek komisji wziął ode mnie mój dowód osobisty oraz zaświadczenie w formie papierowej. Zaczął do spisu wyborców wpisywać wszystkie moje dane, imię, nazwisko, numer PESEL, adres zamieszkania. Po czym wziął do ręki moje zaświadczenie i zaczął wpisywać jego numer i jakieś inne dane w jakiś system w swoim telefonie komórkowym. Zdziwiło mnie to, bo pierwszy raz spotkałam się z czymś takim, żeby w taki sposób działało głosowanie z zaświadczeniem, no ale okej. Okay. Pan wpisał te dane, po czym poinformował mnie, że no i zapytał mnie, czy pani już dzisiaj głosowała. No i zdziwiłam się, odpowiedziałam, że nie, jestem dzisiaj pierwszy raz w lokalu wyborczym. Poprosił ten pan swoją koleżankę, z którą pracował, siedziała obok, o sprawdzenie, czy wszystko dobrze wpisał. Ona w swoim telefonie komórkowym uczyniła to samo, wpisała te moje dane, ten numer zaświadczenia i mówi, ale już ktoś dzisiaj głosował z identycznym numerem zaświadczenia. Nie może pani oddać głosu, bo to zaświadczenie jest nieważne.
Ja po prostu, mi się zrobiło gorąco, świat się na moment zatrzymał i mówię, ale że jak? No i bez w ogóle jakiegokolwiek elementu zaskoczenia, wzruszenia z ich strony usłyszałam, no ktoś już dzisiaj zagłosował na identyczny numer zaświadczenia, nie może pani zagłosować. I ja mówię, ale przepraszam bardzo, co ja mam zrobić w zaistniałej sytuacji? Yy, polecono mi udać się do pana przewodniczącego tej komisji, więc podeszłam. Pan przewodniczący zachował się w sposób absolutnie lekceważący w stosunku do mojej osoby. Musiałam trzy razy prosić, żeby zwrócił na mnie swoją uwagę, e, którą zwrócił w średni sposób i tłumaczę, że mam problem, nie mogę oddać głosu, z zaświadczeniem jest problem, że proszę o pomoc, a ten pan w sumie nawet na mnie nie patrząc powiedział, no to trudno, to pani nie zagłosuje. Trudno? Tyle jest wart mój głos? Trudno, naprawdę? I, i w ogóle zajął się czymś zupełnie innym, poszedł sobie i, i nic, w ogóle zero jakiejkolwiek troski, wzruszenia. I wiecie, ja byłam w sytuacji po pierwsze w totalnym szoku, w potężnym szoku, jakiego chyba jeszcze w życiu nie doświadczyłam. Ja zupełnie sama, moje pierwsze wybory prezydenckie w życiu i ktoś mi mówi, że moje zaświadczenie jest nieważne, że, że nie zagłosuję. Yy, pomijając ten szok, już była taka godzina, że naprawdę musiałam wyjść do pracy. Będąc stewardessą, punktualność jest bardzo ważna i nie mogłam pozwolić sobie na to, żeby spędzić pół godziny czy godzinę więcej w lokalu wyborczym, tłumacząc komuś, w czym problem, czy kłócąc się z kimkolwiek, bo wiedziałam, że do tej pracy już w tym momencie nie zdążę. Więc praktycznie ze łzami w oczach wyszłam z tym zaświadczeniem w ręce z lokalu i pojechałam do pracy, zostawiając tak naprawdę w dosłownym tego słowa znaczeniu te problemy na ziemi. Musiałam wykonać lot jako załoga. Wróciłam do Polski po godzinie dwudziestej pierwszej, w zasadzie była już, było bliżej dwudziestej drugiej, więc lokale wyborcze były zamknięte. Nie miałam nawet już możliwości, żeby wrócić do tego lokalu albo udać się nawet do jakiegoś innego. Po prostu nie mogłam już nic z tym zrobić i powiem wam, im dłużej o tym myślałam, co się wydarzyło, tym większym przerażeniem się zaczęłam napawać, bo tak jak sobie teraz myślę, wszystkie te moje dane zostały wpisane do tego spisu. Ja ze swojej strony w żadnym miejscu podpisu nie złożyłam. Ale czy moje dane zostały wykreślone po tym, jak odeszłam od tego miejsca? Czułam wręcz taki, takie naciskanie ze strony komisji, że no dobra, nie może pani zagłosować, to niech następny przejdzie, bo jest kolejka, nie mamy czasu na takie rzeczy. Dosłownie ja tak to odebrałam w taki sposób. Także jestem przerażona tym, co się stało.
Dochodzi do mnie, że doszło tu do bardzo poważnego, bardzo poważnego incydentu, że zostało pogwałcone jedno z moich najważniejszych praw i zaczynam dopiero nad tym myśleć, co powinnam zrobić w zaistniałej sytuacji. Wiem, że nie mogę tego tak zostawić i że powinnam domagać się jakiejkolwiek sprawiedliwości w tej sprawie.
Szanowni Państwo, to jest naprawdę sytuacja, w której już wtedy, kiedy podczas głosowania w drugiej turze w ciągu dnia było wiadomo, że jest jakaś aplikacja, która jest wykorzystywana przez komisje wyborcze, powinien być komunikat i tak naprawdę w państwie prawa to A B W powinno być bardzo szybko u pana Mateckiego, czy w miejscach, gdzie ta aplikacja jest używana. Zobaczcie Państwo, ta pani do tej pory nie jest przesłuchiwana, nie są przesłuchiwani ludzie z tej komisji wyborczej. Zobaczcie Państwo, co, co tam się dzieje. Znaczy, ci członkowie komisji wyborczej wmawiają tej pani, że ona już raz głosowała. Czyli de facto straszą ją, że popełniła przestępstwo, prawda? No bo to jest bardzo poważne przestępstwo. I co? Nie zawiadamiają policji, nic z tym nie robią, tylko po prostu mówią, straszą. No bo tak to wygląda, ty idź sobie, prawda? Ona czeka, jest uparta, chce rozmawiać z szefem komisji. Szef komisji co na to? Szef komisji mówi, to nie zagłosuje pani. Wiecie Państwo, to, że ci ludzie do tej pory nie mają postawionych zarzutów, jest to e, niestety, ale wygląda na to działanie systemowe. Bo są e, wszczęte śledztwa, nikt do tej pory e, nie został przesłuchany, nikt do tej pory e, nie ma wszczętych zarzutów. Mamy to, co nam pokazuje pan Bodnar i pan Korneluk od takiego czasu. Robimy gonienie króliczka i mamy wypowiedzi pani pierwszej prezes Sądu Najwyższego, która mówi, że jest bajzel, że jest szefową bajzlu. To jest coś niebywałego, szanowni państwo. E, okazuje się, że ta sprawa aplikacji, przecież ona funkcjonuje tyle czasu i została podjęta przez A B W praktycznie po tym, kiedy zgłaszał mecenas Giertych. A B W sama z siebie tego nie robiła. Nie rozumiem, dlaczego pan, pan minister Siemoniak nic, nic tutaj e, nie dołożył, nie dołożył żadnych starań do tego, żeby, żeby ta aplikacja już została wyłączona w dzień wyborów. Słuchajcie Państwo, czytamy dziesiątego czerwca, dopiero dziesiątego czerwca Czyli po wyborach. Sprawa aplika- Onet. Sprawa aplikacji A B W złożyła zawiadomienie. A B W złożyła zawiadomienie do Prokuratury Okręgowej w Warszawie w sprawie tak zwanej aplikacji posła Mateckiego. Dotyczy ono artykułu dwieście czterdzieści dziewięć Kodeksu Karnego. Osobny wątek naruszania danych osobowych przez aplikację bada policja, przekazał przed posiedzeniem rządu premier Donald Tusk. Mówimy być może o popełnieniu przestępstwa, dlatego A B W złożyła zawiadomienie do prokuratury związane z używaniem aplikacji promowanej przez tak zwany ruch kontroli wyborów. Zawiadomienie jest efektem wcześniejszych sygnałów, także działań własnych A B W. Panie premierze, i to pan Dobrzyński wyszedł i mówi, no dobra, że już tutaj mecenas Giertych zgłasza i inni to oni już to ruszą. Szanowni Państwo, istotą działań demokracji jest, by w czasie wyborów i liczenia głosów nie ingerowały nieuprawnione instytucje. To śmiertelnie poważna sprawa. Tak buduje się demokrację w każdym państwie demokratycznym, zaznaczył. Artykuł dwieście czterdzieści dziewięć Kodeksu Karnego stanowi, kto przemocą, groźbą bezprawną lub podstępem przeszkadza w odbyciu zgromadzenia poprzedzającego głosowanie, swobodnemu wykonywaniu prawa do kandydowania lub głosowania, głosowaniu lub obliczaniu głosów, sporządzaniu protokołów lub innych dokumentów wyborczych albo referendalnych, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. I wiecie Państwo, no mamy ten e, ruch e, kontroli wyborów. Wiecie Państwo, mamy człowieka, który tam pokazuje, w jaki sposób fałszował te zaświadczenia i ściągał z internetu te hologramy. Czy do tej pory ktoś ma postawione zarzuty? Czy coś się w tej sprawie dzieje? Nie. Wiecie dlaczego? Bo czekamy, żeby ta nie izba, nie sąd e, pani Manowskiej pod przewodnictwem pana Wiaka po prostu klepnęła te wybory. Po prostu, bo, bo tak już, jeżeli dowiemy się, że są już zarzuty i że są już, może są śledztwa, to jasne, że są sprawy, że są poszczególne osoby odpowiedzialne, no to już będzie trudniej. Jeszcze długopis zadrży. Wyśmiewają się z tych pięćdziesięciu sześciu tysięcy protestów wyborczych. Wiecie Państwo, takich ludzi jak ta pani, która tutaj pierwsza zgłosowała, chciała spełnić, spełnić swój obowiązek obywatelski, no w internecie można znaleźć kilkadziesiąt co najmniej takich świadectw. Ile takich e, rzeczywiście było przypadków, no tutaj powinno wykazać śledztwo, między innymi czynności A B W. Cisza. Jak widzicie Państwo, cisza. Jak patrzę, że Janka i mnie w dalszym ciągu inwigilują. Jest na to czas, żeby e, wyłączać kamery, postawić jakiegoś grata, czy wysyłać za nami jakiegoś koordynatora, który śledzi, e, ten sam człowiek koordynuje, śledzi Janka Pińskiego, pana majora Hedę i mnie, ten sam człowiek naprawdę. To są jakieś kpiny. A z drugiej strony są niezwykle poważne przestępstwa, no bo co ważniejszego do upilnowania ma A B W niż to, żeby w Polsce nikt nie zakłócał wyborów. Powiem Państwu, że no to jest jedno z najważniejszych zadań dla, dla tej służby. I nic. Po prostu nic. Czekamy, szanowni Państwo. Ja już tak cały czas apeluję. Natomiast e, wydaje mi się, że powinniśmy już wziąć sprawy w własne ręce. Jutro o godzinie ósmej trzydzieści jest protest przed Sądem Najwyższym. Przepraszam, że ja nawołuję, ale że mnie nie będzie. Ja niestety nie dam, nie dam rady. Jeżeli możecie, to bądźcie. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam miłego dnia. Do widzenia Państwu.